Co ją obchodzą jakieś młoty? Co ją w ogóle to wszystko obchodzi? Teraz w głowie obracała się tylko jedna myśl. Więc to Swietłana. Co tu robiłaś z Ablem w poniedziałek i wtorek, wieczory i noce? Oskarżenie zawisło w powietrzu. Swietłana spuściła głowę, wpatrując się w pusty kieliszek na stole. Dolała Courvoisiera zbliża do ust, ale nie przychylawszy nawet, odstawiła zapała za szklankę sokiem i wypiła duszkiem. Potem, nagle zdecydowawszy się, wróciła się. Płakała mu w mankiet, jak chcesz wiedzieć. Bo widzisz, i nie rozpowiadaj tego, proszę. W Kejaki wie o tym tylko Peter i to niedawna. Mam nerwicę lękową. Teraz to pestka. Ale jak mnie rzucił mój drugi, to ciężko było. Może wierzyć, prawie pół roku nie pracowałem, a teraz mam nawroty. Co cztery sześć miesięcy tak mnie łapie, że z domu nie wychodzę. Dwa, trzy tygodnie i mija, jak nie zapomnę o lekach. A potem znowu jest fatalnie, aż góry się prze... aż w góry się chce przenosić. Napadło mi w piątek, wyszłam przed obiadem, ledwo dotarłem do domu, myślałem, że to nawrót. Tak to wyglądało. W weekend spędziła w łóżku. Wziąłem leki i podwójną dawkę, ale w niedzielę się skończyły. Bez recepty ich nie przydają. W poniedziałek po południu przyjechał Peter, wtedy mu powiedziałam, że na co choruję. Sprowadził lekarza, który wypisał receptę jakimś cudem, nie wiem skąd, nie wiem kto. Przed nocą dowiózł tu te pigułki, dał mi coś na sen, albo to te pigułki, bo usnąłem jak zabita. Rano Peter był tu z jakąś pielęgniarką, która zakarmiła mnie i czymś szprycowała. Pod wieczór sam ją zmienił. I znowu, nie obraź się, ani nie zdziw. Nie wszystko pamiętam. Tulił mnie, wciskał tabletki prawie siłą. Nie wiesz, jak to jest. Jak cię weźmie, to lepiej nie chciej wiedzieć. Nie życzę ci. Jak się obudziłam, to znowu była pielęgniarka, ale w sumie stał się cud. Nigdy się tak szybko mi nie przeszło. Albo to nie był normalny nawrót, nie wiem, ale w czwartek już mnie zawiózł na obiad do Kejaki, nawet po południu trochę pracowałam, a dziś już jest prawie normalnie, tylko zmęczona jestem okrutnie. Choć pewnie nie jest jeszcze całkiem dobrze, bo teraz znów mi się na płaksy zebrało. Normalnie bym ci przecież tego nie powiedziała. Swietłana napełniła szklankę sokiem i zaczęła powoli dopijać. Długo żadna z nich się nie odzywała. Czas na kawę. Irina Michajłowna wróciła do domu późno. Wprawdzie elegia okazała się już zamknięta, bo to przecież sobota po południu, czego nie wzięła pod uwagę. Dni jej się teraz trochę mylą. Ale ten elegancki młody mężczyzna wziął ją do samochodu i powiózł do centrum. Dobrze włożyła najlepszą suknię, bo zaprosił ją do bardzo drogiej kawiarni, a na koniec jeszcze kazał zapakować dla niej kilka ciastek na jutro, jak powiedział.
Jak Robert będzie boksować.
Pierwsze kroki skierowała zatem do kuchni, by odłożyć te ciastka, gdy zobaczyła kartkę na stole. Przeczytała. Poza nią nikogo w kuchni nie było, ale gdyby był, zdziwiłby się, widząc jej pełen zadowolenia uśmiech. W niedzielę Oksana znowu nie wychodziła z domu. Powodów było wiele. Po pierwsze, musiała sobie wszystko poukładać w głowie. Wiedziała już, że znowu wygłupiła się na maksa. Zupełnie jak wtedy, gdy ubliżała dyrektorowi w samochodzie. Po drugie, musiała sobie policzyć, ile to grzechów ma na sumienie i jakie one są. Uśmiechnęła się gorzko. Powinna chyba wziąć jakąś kartkę i spisywać, bo pewnie nie spamięta tego. Cholera, a za wszystkie poniesie karę. Bo teraz to gospodynię chyba zabije. Tu aż spiekła raka na myśl o bolesnej rozkoszy bycia przezeń zabijaną. Po trzecie, postanowiła więcej nie kusić losu i nie dokładać nowego nieposłuszeństwa, a gospodin wyraźnie jej zakazał chodzenia samej. Z jednej strony najlepiej by było wrócić do willi jak najszybciej, bo robota czeka i w domu w śledztwie, i z drugiej jednak nie była jeszcze gotowa zmierzyć się z gospodinem i karą. Wiedziała, że będzie musiała sama o nią prosić. Odłoży to do poniedziałku. W poniedziałek pojedzie do Świe- ze Swietłaną. Już się z nią umówiła, do Kejaki i stamtąd wróci do gospodina, bo dłużej tego odkładać nie można. Niech będzie, co ma być.